Dzisiaj poznanie lasu i zoo i innych rzeczy na ich terenach. Na przykład skin, ciekawostka o tym czymś, las i zoo. No to idziemy w to. No i jeszcze może no te wszystkie rzeczy tutaj, ten na środku, a potem w końcu. Teraz tak. Zacznijmy od zoo. Wchodzić do zoo, patrz, skrzynka na wagoniki. Bo tu się zaczyna wielka podróż przez całą Kubolandię. Możemy się niedługo przejechać. Jak skończymy, pod koniec filmu. Niedźwiedzie polarne. Papugi. Wszystko. Żółwie, ryby i aksolotl. Ale jakoś wszystko zniknęło. E, tutaj świnki, kury, krowy i owce, czyli te podstawowe zwierzęta. Schodzimy na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół i tu. Będzie jeszcze budowa niektórych klatek. Wchodzimy na górę, na górę, na górę. Tu szkielety chyba, konie, zombiaki, tu creeper, tu blazy, jak widać, i czarne szkielety, tu pająki, a tu slime. Idziemy na górę, na górę, na górę. Kotki, ocelot. Tutaj ma klatkę, nie wiem co. No tutaj psy. Hmm. Tutaj kozy, które skaczą na kilometr, więc musieliśmy zbudować wielkie, wysokie. Tutaj pandy.
Tu idziemy dalej, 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 dalej. Nie wiem. To jest chyba dla kolejki. Tu skończymy podróż. To było całe zoo. No teraz las. Ale by się przydała elytra. Zobaczcie. Mm. Jezu. To. I jakbym nie miał nic, to już nie dam rady stąd wydostać. Próbujemy. Próbujemy się stąd wydostać. No co jest? Dobra. Mamy ten obsydian. Teraz patrzmy, co tutaj jest. Po prostu taka piramida. Coś podejrzanie dziś. Zakopuję, żeby nikt się nie skapnął, że tu byłem. Dobra. A tam to co? Co? Wy... Trzeba wyjść. O! Ku. O kur... No to przypson. Dobra, żeby nikt nie zobaczył. Dajmy sobie to i to. No a tam. A tam to co? O kur... To lepiej tam się kusi.
O kurde, wiem gdzie już jestem. Już wiem, gdzie ja jestem. Jesteśmy pod blazami. Więc jak pod blazami, to trzeba się wycofać, zakryć ślady, wziąć i iść. No las to takie dziwne, nieodkryte miejsce. Sam nawet nigdy tata to budował, nie wiem. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Tutaj ciasno, jak nie wiem gdzie. I to tak przytulnie w takim lesie. Tak przytulnie w takim lesie. Nie. Lecz. A da się tym murem? O! Da się. Więc ja tam sobie wpłynę. To zobacz, jedną dziurę zrobiłem. Zobacz, tutaj, jak zrobisz jedną dziurę w taką wodzie, przypadkową w, mu w murze, jak zrobisz taką przypadkową jedną dziurę w murze, no i daj. I hop, siup. No, różne drzewa. Różnorodnie tu. Łóżko. O nie, a ktoś, a co jak ktoś tu miał spawna? To nie ja. To nie ja, to nie ja, to nie ja. Koksik jest. Co koksik tak mało do jedzenia daje? Muszę cztery zjeść, jak mam trzy. I teraz się rozumie, tak szybko biega. To nie wiem, co to jest w sumie. Muszę tam dostać. To jest klatka na żaba, która tak nie wypaliła. To nie wiem, co tu jest, ale będzie trzeba to zabudować w jakimś z odcinków. Przechodzimy. Zapomniałem, że mój kilof jest tak mocny. Przypadkiem zapomniałem, że mój kilof jest tak mocny. To się źle skończy.
Jezus. Pias. Dobra, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Szkło to można wywalić sobie. I to tak. Zapomniałem, że jakiś mam taki mocny. Jezus. Czemu dirta nie wykopuję, a to już wykopuję? Tak szybko. Nie wiem. Tak samo. Jak za długo go się przytrzyma, to jest tragedia, serio. Jezus, te strzały muszą. Dobra. Metro, metro, metro. To jest trzy do... No, tak jest. Perony. No ja, my się nie przyjedzie. My się nie przyjedzie.
Halo, halo? Halo?
E,
Tak?
wiedźmy sobie górę.
No właśnie się zbieramy z Kubusiem, za niedługo będziemy.
No tu jest wieżowiec.
Jutro jutro do szkoły, do kolację, umyć się,
No i to będzie już końcówka.
No dobrze.
To będzie już końcówka. Beacon to taki fajny. No mój wieżowiec jest ładny.
No będziemy
Więc